Dzień dobry, ja jestem Nervarien, zapraszam na ten piękny odcinek. Zostawcie kciuka, zostawcie suba i życzę miłego oglądania. O kurde, no to tyle co już. Siema. Eniu. Ale się tam zatkała, widzieliście to? Fajna graczka. O, nawet asystę dostałem. Och, często mam tak, że jak usłyszę, że ktoś odpali czerwonego trinketa, to też go odpalam. Nie wiem, dlaczego tak robię. Ej, ej, tu czerwony jest. Go w nią? Jak ona wejdzie, to... Dobra, nice. Nie musiałem flashować chyba. Albo mi się wydaje. Asysta? Ty, jak ja dostałem asystę z Kamili w ogóle? Ej, tu jest żona. Nice. O, surrender, okej. Katarina chciała killa. A w sobie Dark Seeda miała. Może trzeba było oddać. No ale zacząłem! Pięknie. Dobra, dawajcie tego smoka w końcu. Ma to sens? Yes. Nie wiem, co się stało do końca w tej walce, ale... Kataryna zrobiła swoje, więc... Siema. Dawaj się ponapierdzielamy. Dzięki. Walka z tobą to była sama przyjemność, ale no lepszy A D carry musiał wygrać. Takie są. Tak, tak, tak to działa, no. Zostawiam, dzięki. Ja no i tego nawet nie defują, dobra. Ultimate Fighta ma, będę musiał mieć flasha w gotowości. Dobra, nieważne, już ma. Dawaj grzyb. Dzięki za walkę. Jakoś się udało. Nie wiem, on z jednego Q mi pół H P prawie bierze. To jest jakieś potężne.
Silence, dobrze. O, nawet bym powiedział nieskromnie, że perfekcyjnie. Ej, strzeli się? Dzięki. Ej. Patrz. Nie ma co po tobie zbierać, Oliwia. Dobra. Mam cię, kurde. Może mogliśmy poczekać, aż ten Shen się stepuje i byśmy zabili sobie Shena też. Ale mogłoby to pójść też źle, więc może to i dobrze. Ej, ten Predator chyba, kurczę, nie jest taki zły. Okej. Kindred się gdzieś kręci. O. Nie wiem, czy warto w sumie ulti na nią. Ale nie stracę. O ty! Co ty k***a? Próbujesz tu? Ej, a, pomocy! Hmm. Co nie znaczy? Nie wiem, za nie w ogóle. Dobra, jak ich wyczyszczą, to jest okej. Dobra. Aha. Nie zagrałem tego najlepiej, co? To było złe chyba. Okej. Okay. To było chyba niezłe. Hmm. Ale znowu ich czyszczę, więc... Who cares? E, P dwa. Dla mojego kolegi. No niestety nie ma pęty. Pa, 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 pa. Pa, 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 pa. Nice. Dobra, G G, dajcie chłopacy już. Bo nie ma co. Żeby zawodowo grać, czy kiedyś myślałem? Na jakieś siedem lat temu. I teraz ja patrz. Klikam jedynkę, ona nie ma flesza. Tu, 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 tu. Tyle, no. Eee, kurde. No dawaj W. Dobra. No i skurczę, nie widzę. O, fuck. Mam to. Autoataczek mocy.
Nice. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Nice. Set. O kurwa, oni mnie zamykają. Czy nie? Dobra, palę wroty. Bard ulti poleci. O kur... <laughs> Fajna strzała. No, bratku. Nie wiem, czy to miało sens jakikolwiek. No, ale dojedziemy to. Mam stopwatcha jeszcze. Dobra. Dawaj, kurde. Mamy odpowiedzialność. Dawaj. Dobra, zanim shieldę zagrał, super. O, cholipcia. Protobelcik. Ba, jeszcze aro. A kurde, spóźniłem. Dobra. Bard wciąż ma erkę, nie? Mogę odpalić trójkę. Bez znaczenia. Upsi. No jak? jeden dziesięć Syndra jednym kombem mi rozwia łeb. sto dwanaście A P. X D. A puść to na podwórka. Nie ma to jak z Mordekaiserem Sekułów. Naszora tego na tysiąc pięćset H P. Dzięki, stary. Prawie. Mają Nashora. Siema. Mać. Nie wiem, trzy trzynaście chłop normalnie mi prawie one-shota na sukę daje, nie używając swojego ultimate'a, no ludzie, przecież to jest tragedia. Zajebista k***a gra za pięć złotych. Nie wiem, mój midlaner ma dwadzieścia killi i nie może k***a grać gry, bo jest talią. W międzyczasie Syndra, która się trzynaście razy biła, ma mnie na hita, no postać. I jeszcze chłop mi pisze, żeby moi rodzice w wypadku samochodowym zginęli. Bardzo mi się podoba. I jeszcze mi pisze permaban fiddle. Wrr. Po prostu wrr. dwanaście i pół k do przodu. <sighs> A chcesz się bić? Czy nie? Piąty level ma. To wcześniej był. Tak mam. Please.
Nice. O, botlane ich schodzi. Musimy poczekać na nasz botlane chyba. Nic nie musimy. Wszystko możemy, nic nie musimy. Nice. Okej. Okej. Chyba to zjebałem. Chyba jednak nie. To on poleciał do domu, nie? Albo nie. Kajta było do prawej. Ty, jak on tak szybko obrócił? Poleciał tutaj. I tak szybko zawrotkę zrobił? Aha. Mam nadzieję, że go zabijam. Wskrzesza mnie? Nice. No dobra. No szkoda, że smoka trzeba było oddać, no ale... Gramy, gramy, gramy. Aha, szkoda. Bratku, weź go. Ej, padam. Nie padam. Dobra, trzymam pik. Ej, naszor to jest. Dzięki za covera. A co on tam robi? Ej. A propos. Ten co tam robi? Dobra. Do śmieciary poleciał koleżka. Wow! Dobra, tam surrender już leci, prawda? Ale co to było, to nie wiem. G G. Czy zobaczę jakiś magiczny komunikat? Czy nie? No i o tym komunikacie mówiłem właśnie. Jest magiczny komunikat. Hehe. Przyjął wujek. Dzięki wujo. Jesteś the best. Trzeba się pochwalić oczywiście. Cyk. Co tam śmieciu mordekaiserowy? Ajajaj, cyk. Oczywiście na Instagrama też. Trzymajcie się, miłego wieczorku wam życzę. Do jutra, papatki, pozdróweczki.